No jak świeckie państwo, skoro tam jest, prawda, też Kosiniak-Kamysz, któremu nie przeszkadza ksiądz na uroczystościach państwowych, prawda?
Jest Paweł Kowal, tak, w Platformie.
Jest Paweł Kowal w Platformie, prawda, który, no, bądź co bądź, który położył świętej pamięci, no tak to powiem, Lecha Kaczyńskiego na Wawelu. No. Mi szkoda Pawła, bo ja go lubię. Ale jeżeli on liczy na elektorat platformiany w Krakowie, to przecież wszyscy mu będą przypominać, że to on był autorem pomysłu, ażeby w krypcie królewskiej na Wawelu leżał Lech Kaczyński. No, ale dobra, no powiedzmy, kto bogatemu zabroni. No chcą iść, zmierzyć się na ścianę, ze ścianą, niech idą, proszę bardzo. Znaczy, powiedz mi, jaki kodziarz, jaki obywatel RP zagłosuje na Pawła Kowala, jeżeli się przypomni, że on był pomysłodawcą.
Nie, są tacy i to jest twardy elektorat Platformy, który zniesie wszystko.